Witajcie w kolejnym odcineczku Wojny Śmietnikowe. O dzisiaj odcinek z cyklu <clears throat> Meble PRL-u. Nie zdołałem znaleźć żadnej informacji na temat tego mebla. Czy jest to jakiś kultowy egzemplarz, czy nie, nie wiem. Za chwilę umieszczę informację na swojej stronie. Być może ktoś sobie go weźmie, zabierze. Bardzo fajny. Bardzo fajny mebelek, podoba mi się. Gdybym miał jakiś magazyn, to bym go zabrał, ale nie mam żadnego magazynu. <clears throat> Nie mam żadnego magazynu, żeby to wszystko trzymać, dlatego ja zabieram tylko te absolutnie niezbędne rzeczy, które powinienem zabierać. Jeśli wiesz, co to za mebel, po prostu napisz to w komentarzu. Udostępnij komuś. Prześlij znajomemu, koledze, koleżance. No i oczywiście subskrybuj mój kanał, jeśli chcesz zobaczyć więcej tego typu egzemplarzy. Dziękuję za oglądanie tego krótkiego odcineczka. Jest to bardzo krótki odcineczek, żeby was nie zanudzać. Nóżki ma takie, o, widzicie, jakie patyczkowe. Pewno lata 70., 60., 70. Metki żadnej niestety nie było. Na stronie co to za fotel.pl też nie znalazłem.